Siemanko, moje uszanowanko, z tej strony Edmund Global. Dziś zagramy w grę nową, e, zagramy w grę e, War Thunder. E, gra historyczna. Będzie ona zastępowała grę World of Tanks. Tak, World of Tanks już nie będzie na, na moim kanale. E, no i tyle. E, chcę dzisiaj nagrać dwa odcinki, to będzie inny dzień, dlatego że dzisiaj jest święto. Chcę nagrać dwa odcinki, takie dwa specjale. Będą podzielone na dwie części, każdy będzie z tej um, gry. Jedno będzie część czołgi, druga będą um, samoloty. Teraz jest um, część pierwsza, czyli czołgi. Możemy już le lecieć do boju. Um, gra ma bardzo ładny interfejs, jest mniejsza od World of Tanks, bo o, aż o dwa gigabajty. Um, to dużo, bo prawie dwa tysiące mega, z czego przekłada się na chyba Um, moment. Y, y, chyba na dziesięć tysięcy kilobajtów, a to się przekłada na y, y, milion bajtów. Chyba. Y, wskazówka, pociski. Y, aha, spoko. Będą mogły to się w tym będzie mogły się ukazać samoloty w tej części, ponieważ będzie można ym, aktywować takie, tak jakby to ym, przez naciśnięcie siedem, osiem lub dziewięć. siedem to jest myśliwiec, osiem to jest taki mniejszy bombowiec, a dziewięć to jest już bombowiec. Tutaj nawet są pokazane myśliwiec, mniejszy bombowiec, bombowiec. Okej, do boju. Panzer, Jager, um, Spam point one. Do boju. Do boju. What? Do boju. O. Mówię, żeby każdy film miał około dziesięć minut. Ech.
Atakować punkt A.
No. Co ten głupek robi tutaj? Z podtafiem.
Okej, jesteśmy w Polsce. Polskie miasta. Gra jest z Gain. No jest fajna, wciągająca. Bardziej niż World of Tanks. Jest bardziej realistyczna. Więc tu nie ma obrażeń, tylko są um, niszczenie modułów i tak dalej, podpalanie tego. Mausa jest najtrudniej zabić. Ja już to sprawdzałem na jazdzie testowej. A właśnie miałem um, powiedzieć, że też chcę zobaczyć jazdy testowe i loty testowe. No. Okej. Niszczy się czołgów, ma, ma duże obrażenia, ale nie taki dobry pancerz. Trafienie. W spacji możemy um, strzelać karabinkiem, którego tutaj nie ma. Okej, spróbuję go podpalić. A, nie mogę. No i super, zniszczył mnie. No ale nie to on. To nie on. Zniszczył mnie inny. Dobra, weźmiemy może teraz y, y, samobieżne działo. Przeciwpancerne. What? Przeciwlotnicze, przepraszam. Wow, ale ogarnęło. Okej, bitwa trwa tak mniej więcej po pół godziny, a trwa aż do przejęcia punktu. Więc musimy coś zrobić, żebyśmy my to przejęli. To działo nie jest najlepsze na czołgi, ma dwóch załogantów, jeden kierowca tam na dole, a drugi dowódca tu do góry, kieruje działem. I to jest bardziej na samoloty niż na czołgi, więc ym, to strzela seriami tak w ogóle. Um, what? Aha. No okej. Okay. Nikt u nas nie dostał. O, dobrze, mogę się za nim schować. Aha. Mm.
Okej, spróbujemy prze... Właśnie, mówiłem o tym, że można robić te bitwy lotnicze, ja tak na razie będę robił. No bo to jest mimo wszystko ten, no czołgi, nie samoloty. Zresztą i tak już nie pilnuję. No, brawo. Brawo! Dwa strzały już ich nie ma. I teraz będą się na mnie mścić. No, dobra, B T siedem. Możemy zacząć zwałkę. Nie ma go. Super. O, nie, jednak jest. A nie, jednak nie ma. Co to? Ojej. A mam asystę. Okej. P Z dwa C. Więc zaraz czołgi skończą. Przepraszam, że tak pociągam nosem, ale znowu jestem chory. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Nie posłuchałem tym miesiącem. No ale teraz była zima, zima już przyszła, jest wiosna, cieplutko na dworze. Jeszcze wróciłem ze święconki. Um, poświęciłem e, jedzenie na Wielkanoc. Co każdy wie, jeśli jest chrześcijanin, a większość ludzi w Polsce jest chrześcijanami. Chyba że to jacyś zagraniczne Araby, nie, nie, nie spoglądajcie na to um, na poglądy rasistowskie. Rasistą ja nie jestem. Okej, teraz już czołg um, ma większe obrażenia. Możemy przejąć strefę, ale musimy zabić tego gościa. Chcę. Chyba że najpierw spróbuję wjechać w tę strefę. Mm, Okej, jeden to już przejmuje. Ja przyspieszymy ten proces.
Naprawiam wóz.
No okej. Czekamy, aż zniszczą się ten punkt. Już dziewięć minut pięćdziesiąt sekund nagrywam. Około pięćdziesiąt sekund, więc yy, no nie będę kończył, ale ale, ale yy, czekamy, aż się yy, przejmie yy, ten już zrobi. Okej. Może mogę już wam pokazać tą bitwę powietrzną, bo jestem w strefie, gdzie tamten będzie mnie ochraniał. Yy, tak myślę. Jeśli nie, to się wkurzę.
Przejęliśmy inicjatywę.
Okej, tam jest jeden. Um, spróbuję zabić tamtego Poloka. Hmm. Okej, zostało mi dwadzieścia sekund. Um, Okej, mam asyst dwadzieścia sekund um, lotu. Tylko tamten Piotr Chrostowski został. Okej, czyli gdzieś tutaj będę musiał sobie polatać. Ej, dobra, to już stracę. No. Cały i zdrowy. Przemierzyła tak, wykonała misja, brawo! E, wygraliśmy. Yy, znaczy to ja wygrałem, wy tak tylko oglądacie. Można powiedzieć, że my e, wygraliśmy. Ym, jeśli podobało wam się, ym, zaraz ląduję na kanale. Ym, jeśli się wam spodobało, dajcie łapkę w górę. E, jeśli dacie mi łapkę w górę, będę bardzo szczęśliwy. Ym, Zostawcie też swoją opinię na temat tego filmu i to było na tyle. Za chwilę kolejny odcinek, również z tej gry, ale samolotami. Jeszcze na waszych oczach tutaj zrobię te dozbrojenie pojazdów. No to nie, zakończ. Okej. A ja żegnam się z wami Edmund Global, tak jak się przywitał z wami Edmund Global i siema.